Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania następnego odcinka z gry Diablo trzy. Jesteśmy ze znajomymi, z Chris Magic, z Forge, witam cię, Kisame G G oraz Maliniak. Yy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zrobimy sobie tym razem mm, zrobimy sobie tym razem yy, klucz prób z Rifta małego. Tak dla odmiany, że ostatnio był zwykły rift, to tym razem spróbujemy naszych sił w głębokim rifcie. Zobaczymy, na jakim poziomie, jaki poziom uda nam się zrobić. Okej. Okay. I dobra, lecimy sobie dwóch barbów, Demon Hunter i Krzyżowiec. Nic nie trzeba na razie robić. Ręce można zrzucić z klawiatury. I lecimy. Fala siódma pokonana. Fala trzynasta.
Nie jestem jeszcze gotów.
Za dużo tu, szczerze mówiąc, na razie do, do dwudziestej którejś tam fali nie ma co się za bardzo tu przejmować. Szczerze mówiąc, całą robotę odwala Demon Hunter. Także, wiecie, jest chill out, tak to ujmę.
Wciąż czekam.
No i dobra, dwudziesta czwarta pokonana, dwudziesta ósma, to już możemy puścić ze starożytnych, żeby się też zabawili troszeczkę, żeby ewentualnie szybciej to poszło. Ewentualnie zobaczę chłopaków buildy, jakie używają po próbie, żeby mniej więcej się rozeznać, jak tu z nimi współpracować.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie dam się zatrzymać!
No okej, czyżby już była fala, która ubita? Pancerz. Muszę się jeszcze Maliniaka zapytać, jakiego krzyku używa, tak żebyśmy używali najlepiej dwóch innych.
Wciąż czekam.
Właśnie nie wiem, czy one się skalują, czy nie. Znaczy, nie pamiętam, szczerze mówiąc, tego. Okej, dobra, mamy którą falę?
Trzeba więcej czasu.
Ubiliśmy falę trzydziestą trzecią, teraz trzydziesta czwarta. No tutaj się troszeczkę dzieje, trzeba pomagać.
Nie jestem jeszcze gotów.
No tak mówię, do trzydziestej fali jest pełny luz, jeżeli gracie na cztery osoby z Demon Hunterem ogarnięte. Także mamy którą? trzydzieści sześć.
Potrzeba więcej czasu.
Jakoś nam to idzie w miarę. Tylko żebyśmy nie przyszarżowali. Jakoś idzie nam to w miarę, a proszę bardzo, zostałem pokonany. Dobra, zrobimy się w mieście, bo już nie ma sensu. Jak myślę, trzydzieści trzy może nam da. trzydzieści, trzydzieści jeden. Rozumiem, dobra. Jest w miarę fajnie, trzydzieści jeden, taki neutralny poziom. Okej, zakładamy. Na... Zapytamy się kolegi, jaki ma krzyk. Tak żebyśmy... E... Tak żebyśmy mniej więcej mieli dwa różne. Używa na H P. Dobra, to zrobimy, żeby zmienił na odporności. Aha, czyli on używa też rekora, tylko zobaczcie, ma dwie jednoręczne bronie. Super, okej, zmienił on na odporności, fajnie. Mm, aha, czyli mamy dwa rekory, tylko on ma na y, dwie jednoręczne bronie. W porządku, nie ma problemu, można i tak. Okej, to zaczynamy, jesteśmy gotowi? E, znieczulica, tak, dobra.
Wciąż czekam.
Lecimy z tym tematem. No i dobra. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, czy mniej więcej rifcik będzie ogarnięty. No, na dwie, na dwa rekordy nie powinno być raczej problemu. Ja nie, przed chwilą z Chrisem zrobiliśmy trzydziesty drugi. Także myślę, że i ten nam wyjdzie.
Nie jestem jeszcze gotów.
No tak, tylko nienawidzę tych błyskawic.
Jestem.
Ja muszę koniecznie kupić... Yy, no wszyscy padają od tych błyskawic. Koniecznie muszę kupić sobie amulecik pod błyskawicę, bo tak to nie, nie wyrobię.
Potrzeba więcej czasu.
Albo najlepiej Hellfire Ring jakiś porządny. Bo to jest piąta, piąta pasywka to jest coś bardzo po
Potrzebuję pomocy.
pomocnego. No, wbijam się w takiego typa, już jest teoretycznie po mnie. Dobra, nie wskrzeszajcie mnie, ja sobie tutaj przejdę. No i dobra. Co mamy dalej? Wąskie pomieszczenia, także widzicie. Jeżeli będzie trafi nam się elitka z laserami, to nie będzie za ciekawie. A na razie, jeżeli są białe moby, to może być.
Wciąż czekam.
Dobra. Co tutaj w dół, panowie? Jak na razie idzie z czasem elegancko.
Potrzeba więcej czasu.
No mobki też nie są jakieś tam za bardzo nerwiające, tylko że jest ich troszeczkę mało. Wybiłem się trochę naprzód. No, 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 no.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dawaj, dawaj. No, chłopaki, gdzie jesteście? Ja tu tylko tak sam wyprułem.
No dawać. Odpalę starożytnych. Żeby tutaj sprzątali mniej więcej po mnie te niedobitki. Okej, mamy elitę. Czy ona ma błyskawicę? Trzeba tutaj się dobrze przyjrzeć.
Niestety nie mogę.
Nie ma błyskawic, także mogę ją bić. Mogę w nią w cudzysłowie wejść spokojnie. No dobra, ale, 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 ale. Nie, nie, nie.
Zostałem uleczony.
Tak tyle to niestety ja nie wytrzymam. Ale fajnie, bo widzicie, przyciągnąłem za sobą yy, sługusów.
Wciąż czekam.
Chociaż nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo tutaj nam Demon Hunter stawia wartowniki. Yy, I dzięki temu mobki szybciej padają, a ja mogłem ich z, z range'a ich wyciągnąć. Taka lokacja, szczerze mówiąc, nie za ciekawa, ale przyda... lepsza by się przydała. Ale tu nie ma co narzekać. Prawdziwi twardziele to wiadomo, przechodzą rifty nawet na najgorszych, na najgorszych lokacjach.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra. Co jakoś tam to idzie.
Wciąż czekam.
Kolejna elita? Nie, nie, nie ma elity. Nie, jest elita tutaj. Tym razem z nawałnicą. Tu jest elita, tu jest elita. No nic, będę musiał tak zagrać. O, i ją tutaj wrzucić do tego całego bałaganu.
Nie jestem jeszcze gotów.
Fajnie by było, jakby wszyscy biegali na jedność. Będę musiał się popytać, bo dropnąłem jedność ostatnimi mi czasy. Eee, dropnąłem jedność i całkiem wam powiem, że... Że jeszcze jej nie używam po prostu.
Wciąż czekam.
No muszę dropnąć jeszcze jedną jedność. Eee, dla mojego towarzysza. Bo po prostu, no co, sam... Jak będę ja tylko ja miał, to ewentualnie na takie właśnie rifty ze znajomymi mi się przyda, a tak te solo biegać, to jedna jedność jest, jak sami zresztą wiecie, nieprzydatna.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra, ile mam? Całkiem ładnie wyszliśmy ponad czas.
Potrzeba więcej czasu.
No, tylko tutaj, tutaj mamy jedną elitkę, ale ona to zejdzie w moment. I zawsze mi się te dwadzieścia procent damage'a przyda. Zmieniłem sobie klejnot. Używam tego klej, e, klejnociku na elitki e, zamiast Gogoka.
Nie jestem jeszcze gotów.
Bo i tak mam, szczerze mówiąc, dużą redukcję tego cooldownu, więc postanowiłem, że lepiej mi się przyda damage na elity. Bo jak, jeżeli gram sam i mi się trafi taka elita z błyskami, to jedynym moim ratunkiem jest zabicie jej, zanim ona zabije mnie. To jest naprawdę trudnym zadaniem, bo ja padam praktycznie od razu. Także no sami trzeba to jakoś rozegrać, prawda?
Potrzeba więcej czasu.
Że po prostu ubić ją, zanim ona ubije mnie. Dobrze, ale tutaj widzę... Nie mam tutaj tak za bardzo podejść do niej.
Zostałem uleczony.
Dobra, no ale chłopaki pięknie radzą sobie, mamy dobry skład. Myślę, że tą trzydzieści jeden zrobimy bez problemu.
Tak, jeżeli ktoś chce z nami grać, zapraszam. Od przyszłego tygodnia już będziemy grali na non-sezonie, bo mam dużo znajomych, właśnie dużo chętnych na, e, na non-sezon.
Wciąż czekam.
Także będę musiał coś tam wykombinować z, ze zwykłym trybem gry, żeby nie było, e, żeby nie było jakichś tam powtórzeń, to zagramy z, zagram z ty-, krzyżowcem, czyli w przyszłym tygodniu spodziewajcie się odcinków z, e, o Jezu, z zwykłego trybu gry i będę grał wtedy krzyżowcem.
Nie jestem jeszcze gotów. Mój tato sprowadzi mą głowę. Nie mogę.
Tak, dla zmiany może mi dropnie jakiś, e, jakiś, kurna, lag. Jakiś korba, czy jakaś tarcza może nowa. Nie lubię, jak mi tak, takie lagi na nagraniu wyskakują, zawsze wartość merytoryczną traci.
Wciąż czekam.
Takie tam. Jak mi tam, jak gram sam, to się nie przejmuję, jak mi tam zlaguje na kilka sekund.
Potrzeba więcej czasu.
Na, na, nagrania muszą być płynne. Ale to takie tam, wiecie, widzicie, widzi mi się tylko. Ile mamy? dziewięć, niecałe dziesięć minut.
Wciąż czekam.
O, także trzeba troszeczkę tempa przyspieszyć. No panowie, tutaj. Tutaj mamy elitkę. Dobra, odpalamy starożytnych. Cały zestaw. Mamy więcej, e, ma ten okrąg swój, ja dzięki temu ją widzę, gdzie ona jest w tym całym zamieszaniu.
Nie jestem jeszcze gotów.
Udaje mi się ją wypatrzeć. Dobra. I ubita, okej.
Jak smakuje?
No to co, już będziemy kończyć pomału tę szczelinę.
Potrzeba więcej czasu.
Całkiem fajnie ona poszła. Mimo że samych lokacji nie mieliśmy za najlepszych, ale sam rift, akcja widzicie, fajnie poszedł.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ile mamy? osiem minut jeszcze, osiem i pół minuty. No i dobra, mamy elitę z łańcuchami, także z łańcuchów niestety nie przebiję. Łyski jeszcze mogę jakoś szybko rozwalić, ale niestety tutaj, jeżeli chodzi o łańcuchy, ja mogę tutaj atakować pojedynczym atakiem za moku, bo nie mam jak, e, tutaj, o, Maliniak już prawie też zszedł, ale wyratował się.
Zostałem uleczony.
O, także <laughs> tutaj chłopaki ładnie robotę wykonują, ja tylko mogłem, e, tylko mogłem tutaj atakować omokiem.
Jak smakuje strach.
No jak się bym wbił, to bym po prostu padł.
Wciąż czekam.
Tutaj się chętnie uleczę. I następna elita pójdzie do pieca. Mam nadzieję, że ja nie.
Jestem ciężko ranny.
Dobra, uleczyliśmy się potkiem.
Muszę zaczekać.
I co, następna elitka do pieca. Bardzo ładnie idzie. Nie narzekam, mimo że to jest tylko trzydzieści jeden. Gra się jak najbardziej przyjemnie. Mam na-, liczyłem na to, że pokażę jakiś wyższy poziom tru-, trudności Rift, jakieś trzydzieści cztery, może trzydzieści pięć. Ale trzydzieści jeden też nie jest najgorzej.
Potrzeba więcej czasu.
No i okej.
Dobra, jakoś w miarę widzę, ta zmiana tego klejnotu wyszła mi na pewno na dobre. Dużo przyjemniej mi się gra z tym klejnocikiem z Mory Potężnych. Że jeżeli mogę komuś polecić... Ojej, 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 co tu się dzieje?
Wciąż czekam.
Trzeba troszeczkę... A, tu będzie... Tu jest checkpoint, tak w ogóle. Teraz w ogóle tu jest check, checkpoint, ja się wy, wycwanię i go wezmę. I wrócę się tam. No tak, poza tą elitę już będziemy mieli strażnika. Panowie, tam jest checkpoint, weźcie sobie. O Jezu, jaki spadek F P S-ów.
Potrzeba więcej czasu.
No nie, proszę, nie mówcie, że on jest tam. No niestety, trzeba tam gdzieś tam przejść. Niestety użyłem starożytnych. Ale no nic, może, może dotrwają, chociaż żeby do, no, go na moment uderzyć. Ale jaja, no gdzie on jest?
Nie jestem jeszcze gotów.
No co, teraz stracimy pewnie parę minut, żeby go znaleźć w ogóle. On, oni się zawsze spawnują w jakichś takich... O matko boska, no nie, ja robię sobie jajec. No co za Blizzard?
Wciąż czekam.
Panowie, ja myślę, że trzeba się cofnąć. Wcześniej, tak. Trzeba się cofnąć. Mimo że tutaj kółko pokazywało... Trzeba się cofnąć.
Potrzeba więcej czasu.
Co za Blizzard. Powinni pokazywać tego strażnika od razu. Tak, tutaj Maliniak nam dobrze mówi, że trzeba się cofnąć. Myśmy tutaj nie, niepotrzebnie zaszli.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra. Gdzie on jest? A, jest tam. Kurczę, ale go nie było. Tak mi się wydaje. O, i kościany strażnik. Eee, to pójdzie szybciutko, także nie ma co narzekać.
Potrzeba więcej czasu.
No, kończymy gościa. Znaczy kończymy. Szybko zejdzie. No to jest jeden z prostszych strażników. A nawet nie wiem, gdzie on jest. A, tutaj.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, panowie, wszyscy całym składem są. Ona, ona praktycznie nic nie robi. On jest podatny na wszelkiego rodzaju stunki. Znaczy, jak większość, jak wszyscy strażnicy, ale chodzi mi, że prostszy jest. Teoretycznie. No i dobra, zobaczcie, jak ładnie schodzi życie.
Wciąż czekam.
Nie ma co narzekać. No i dobra. Połowa. Mam jeszcze spokojnie pięć minut, także szybciutko się uwinęliśmy z nim. No i dobra, wiecie, to tyle.
Nie jestem jeszcze gotów.
Po, i po strażniku. Jak widzicie, zszedł w tempie ekspresowym. Czy coś mi dropnęło? Dropnęło mi coś, ciekawe tylko co. Dostałem pas. O, drugi pas. I zbroję. Ech, gem.
No i dobra, to było na tyle.
Może ze mnie robota pomóc?
Ulepszymy sobie klejnocik. trzydzieści procent na ulepszenie, cztery procent na ulepszenie, dwa procent na ulepszenie. No nic, mamy trzydzieści procent, spróbujemy. Niepowodzenie, no jak żeby nie inaczej. Może raz się uda. I zero na trzy. Kurczę, pieprzony. No nic, dobra. Kij na to.
Wracam do miasta.
Zidentyfikujemy sobie te paski. Tak, pewnie pójdą na siarkę, ale warto pokazać, jaki shit dropi w tej grze. Bo to no, tak nie można tego nazwać dobrymi itemami, bo one się na nic nie przydadzą. Koszmar Sobora, rzuca opętanie. Złoty pas. Ten pas jest fajny całkiem, ale niestety ma bardzo słabe statystyki. No nic, identyfikujemy. Znaczy naprawiamy się i kończymy. No, pasy, pasy, zbroja. I okej. No i dobra, panowie. Kamea. Kamea na sezonie jeszcze nie grałem, ale chętnie przyjmę.
Mam dziwne uczucie w brzuchu.
Chętnie przyjmę, sobie tu wymienię zręczność na siłę.
Znowu zapomniałeś zjeść? Nie, poprawdę to postanowiłem, że najem się na cały dzień naraz.
I dobra, to było na tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. Był ze mną Chris Magic z Forge, Kisame G G oraz Maliniak.
Jadłem, aż nie mogłem znieść. Kęsa wie.
Pozdrawiam was wszystkich.
O, I odbiór?
Dzięki bardzo za grę. To była szczelina poziom trzydzieści jeden głęboka. I co, zapraszam do oceny, do subskrypcji oraz do skomentowania tego odcinka. I co, widzimy się w następnym odcinku. W czwartek będzie następne nagranie i już gramy na trybie zwykłym, gdzie będę grał krzyżowcem. Także trzymajcie się jeszcze raz, do usłyszenia, kłaniam się i do następnego razu. Na razie.